To jest skropa. Koszula. No koszulka to jest, no. Ona jest z kolekcji Baltic. Ja ją kupiłem w gimnazjum jeszcze, albo w liceum, nie pamiętam. Ona jest już tak zryta, ta koszulka. Najprawdopodobniej to jest ostatni, ostatni stream, na którym widzicie tą koszulkę. Daj mi tą koszulkę. Nie no, zobacz, to, ta, to już jest taka stara koszulka. O kur... Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. Na samym początku wspomnę, że ten odcinek miał wyglądać nieco inaczej, jego tytuł też miał być nieco inny, ale stwierdziłem, że te dwa odcinki, które planuję teraz nagrać, będą się ze sobą gryzły i tytułowo, i trochę taką formą, więc kolejny odcinek, jaki wyjdzie na kanale, to będzie już film, moi drodzy, który, który odmieni losy tego, jakich herosów będziemy bili. A dlaczego, to możecie się już delikatnie domyślać, ale więcej zdradzał nie będę. Jeśli ten film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco, wbijajcie także na streamy. E, no i co? No lecimy z konkretami. Mamy złodzieja, jak zresztą widać, e, więc sobie go bijemy. Jak ktoś zrobi jeden krok do przodu, od razu dajemy auto i ze złodzieja heroik na maga, tarcza chyba, ta, nie, pomocnicza. No i do tego półtora ręka na woja, więc sobie bierzemy to. I dzisiaj, moi drodzy, zrobię też wam taki delikatny update na samym początku odcinka, mianowicie update dotyczący tego, jak obecnie prezentuje się mój łowca. Jeśli nie śledziliście e, ostatnich moich streamów, e, to już wam zaraz wszystko pokażę. Zarazka niestety nic. Miałem go postawić na Trytajosa, ale stwierdziłem, że Razek ostatnio, znaczy na wczorajszym streamie oddał heroik, więc może, i to heroiczne buty, więc może ta ramka niebieska zamieni się na fioletową w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję. Odcinek z pozdrówkami i przy pierwszym herosie, czyli złodzieju, nikogo nie pozdrowiłem, no to ja jestem mądry ogólnie. Tak, mój łowca obecnie ma sto piętnasty level, teraz po prostu na streamach najbliższych będziemy sobie robili takie cele na dany stream, czyli na przykład kolejny stream to będzie cel sto trzydziesty level i małymi kroczkami będziemy sobie go expili do sto czterdziestego czwartego levela. I na sto czterdziestym czwartym levelu będę podejmował decyzję, czy nadal mi się chce expić i czy mam taką motywację. Jeśli tak, to będziemy, moi drodzy, tego łowcę wbijali na trzysetny level. Dlatego będzie się działo to na pewno. Jako że no na expieniu, znaczy nie będę expił na nim na odcinku, to postanowiłem go postawić na nieumarłego krzyżowca. Bardzo lubię tę dwójkę. Mam do niej sentyment. To była też dwójka, która oddała mi legendę za pierwszym biciem. Jak pamiętasz to, to możesz napisać w komentarzu. No i dobra, będziemy sobie go klepali oczywiście na F C, tak jak i inne dwójki. I ja idę szukać kolejnych herosów. Jako że na złodzie nie pozdrowiłem żadnego z was, no to dlatego legenda nie dropnęła. Wydaje mi się, że właśnie tu o to chodzi. Zastanawiałem się też, jak pozdrawiać was na tych odcinkach. Czy pozdrowić na przykład jedną osobę na herosie, no ale wtedy, jako że chyba z około dwieście osób napisało o pozdrowienia, no to trochę by było sadgę, więc stwierdziłem, że będę pozdrawiał grupami i jako pierwszy do pozdrowienia idzie Kopciec, dalej Polski Koksik, Alan Chrzeszczyk, Korbax oczywiście, yy, Ksedan pozdrówki również, yy, Muluki i na przykład niech to będzie jeszcze Papaj oraz V I P Patryk W, Marcin Zatoń oraz Kruczy Gaming. Także pozdrówy dla was, trzymajcie kciuki, razem bijemy tego mrocznego Patryka i jak dropnie gówno, to już no nigdy was nie pozdrowię, więc jak, dobra, róbmy tak, pozdrówki to muszą być minimum heroik, żeby była szansa na pozdrowienie w kolejnym odcinku, widzowie, no bo inaczej, no jak będzie Unii, no to co wy, no tutaj wiecie, nie ma co, dobra, okej, okej, jest git, jest git, także tutaj kciuki trzymaliście na pewno mocno, bo mamy heroik i to oznacza, że te pozdrówki naprawdę się opłaciły, więc kurde, stonks, yy, bym powiedział. Ubijmy sobie jeszcze raza, ubijmy sobie jeszcze nieumarłego krzyżowca, no i za chwilkę idę szukać kolejnego herosa i może będzie gość specjalny na odcinku, pewien heros, ale jaki to sobie zobaczycie już niedługo, mam nadzieję. Zastanawiałem się, czy przy dwójkach też was pozdrawiać, ale w poprzednim filmie powiedziałem, że będę was pozdrawiać tylko przy herosach, więc żeby nikt nie poczuł się poszkodowany, że wiecie, że ten jest pozdrowiony na herosie, a ja na E dwa, to, to ten, to będę pozdrawiał tylko na herosach, a E dwa sobie ubijemy w trakcie. Jeszcze tutaj jak widać, o, jeszcze jest kurde, yy, zagadka. Bijemy sobie nieumarłego krzyżowca i gówno z niego wielkie dropi. Jako że szukam karma, no to przechodzę obok Tarmusa, no to grzech jest go nie ubić, więc bijemy, bijemy sobie Tarma, ubijemy sobie jeszcze szybko Razuglaga i oczywiście nieumarłego krzyżowca. No i została ostatnia mapa, jeśli chodzi o karmazynowego mściciela. Mam nadzieję, że na tym kanionie szaleńców go znajdziemy, bo jeśli nie, no to będzie czas stracony i nerwy, co najważniejsze, no bo kurde, no tyle szukania tego gnoja czerwonego. Mam nadzieję, że będzie w tym kanionie szaleńców. Przelogowujemy jeszcze na Kleściora, bijemy sobie nieumarłego krzyżowca i z niego oczywiście wielkie gówno. No i moi drodzy, mam kolejnego herosa, co oznacza, że kolejne osoby mogą być pozdrowione i będzie to w tym momencie Radek, pozdrówki, pozdrówki Filiposem, pozdrówki Krystian, Krystian, yy, Szczypa One, pozdrówki również, Wula, pozdrów J P Armię z Huteny, więc pozdrawiam serdecznie, pozdro Koniu, yy, pozdro Tomasz Duba, pozdro, ojeny, tych komentarzy jest tak dużo, pozdro Tomi, pozdro ja to ty, pozdro Śmietanka, pozdro Łukasz Perykasza, no i pozdro Blow, Blow, pozdro Shanti, pozdro Krycha, Yui Tomarka, Dziki Organista i Andryuk. I Andryuk. To są osoby, które razem ze mną ubiją karmazynowego mściciela. Także widzowie, trzymajcie kciuki, no i zobaczymy. No mówię, minimum hero oznacza, że jeszcze jest szansa na pozdrówki w kolejnym odcinku. No ale, no ale zobaczymy, no bo tutaj mówię, jak będzie unikat albo zwyklak, no to jest taki mech trochę, więc, więc sobie raczej darujemy, więc trzymajcie kciuki, żeby to minimum hero spadło, bo to jest wasza chwila, to jest ten moment, bo klikam prawym i ma... Ej, no te pozdrówki są magiczne, naprawdę. Przecież karmazyn zawsze, kurna, takie gówno oddaje, że to jest hit. A przy tych pozdrówkach patrzcie. Patryk, gdzie u niego też ciężko heroik, hero. Karm, hero. No nie, nie chcę tutaj kurde nic mówić, ale może jest szansa na jakąś fioletową rameczkę na tym odcinku. Mam nadzieję, mam nadzieję. Ja będę trzymał kciuki, no ale to wy je musicie mocniej trzymać, no bo to wy odpowiadacie za te dropy. Ja tu tylko klikam prawym, a czy tam lewym, a, ale to wy kurna się staracie o to, żeby coś tu fajnego dropło. No jak na razie Stuprocentowa celność wasza, nazwijmy to. Yy, więc teraz kolejny heros, Złoda biliśmy, prawda? Czy nie? Tak, Złoda biliśmy, Patryka także i biliśmy Karma. No to teraz przewodnik. Dobra, szukany Kościej był, ale niestety Kościeja nie ma, nad czym ubolewam, bo też lubię tego herosa, mimo że jakichś super dropów nie daje. Teraz zabrałem się za szukanie złego przewodnika i jego już mam nadzieję, że znajdę, no bo jak nie, to będą dwa herosy w plecy, cholercia jasna, i trzeba będzie się na opka przenieść. No ale zobaczymy, jeszcze nic tutaj, wiecie, nie, nie oceniajmy, że się nie pojawili. Eee, przelogowuję się na woja i kończę szukać złego przewodnika. No i mam kolejnego herosa i opowiem wam tyle. Złego przewodnika w tym miejscu na świecie Stoners nie biłem ani, ani razu, kurczę. W ogóle na tej mapie, mimo że go biłem z raz, no ale w tym miejscu nie biłem go, kurczę, nigdy, więc może to być coś, co nam zaraz przepowie, jakiś fajny drop. Krzysztof Kośmider, no przy Kościeju cię nie pozdrowię, bo Kościeja nie ma, ale pozdrówki, tak czy siak. Kądziu Evermanki, Gregix, Król, Pro, pozdro również, Składak, dalej Kambarski, Pupek, Watex, pozdro również mister Sennik, pozdro T M P Tomi, pozdrów Komi, pozdrów Jezus, pozdrówki Komi, pozdrówki Koksik, pozdrówki także Krystian Ligenska, Młody, D i B, Atomowy Muker, Sazuś, Kinłakin, Letuś, Besiak oraz, moi drodzy, Speons. Także z tymi, z tymi wizami bijemy teraz złego przewodnika. Trzymajcie kciuki i jeśli tak, no teraz biję go solo ogólnie, jeśli teraz z niego dropnie heroik, to powiem wam, że te pozdrówki są po prostu, no są magiczne, nie? Jeśli teraz solo spadnie z przewodnika minimum heroik na pozdrówkach, to ja jestem w szoku, kurna, wychodzę z pokoju i tyle, nie? Niszczycielski cios, damy tutaj błyska, zrobimy coś takiego, o, dobra, zespamujemy tym, jeszcze raz. Dobra, i teraz dajemy auto. Aha. No to by, to by było zbyt piękne, nie? No to niezłe pozdrówki. To niezła wiara widzów w dobry drop. No, to już wiemy przynajmniej, kogo nie pozdrawiać w kolejnych odcinkach. Trzeba to sobie zaraz zapisać na tak zwaną blacklistę. Dobra, bijmy nieumarłego, szybko ubijamy sobie jeszcze raz Uglaga. No i lecę szukać kolejnego herosa, a kolejnym herosem, jak dobrze moje obliczenia matematyczne prowadzę w głowie, to będzie nim właśnie opętany paladyn. No i jego będziemy musieli ubić, bo chyba klanowiczów w ogóle żadnych nie ma, ani z jednego, ani z drugiego klanu, więc Opka będziemy musieli chyba ubić solo, o ile w ogóle będzie stał. No i niestety Opka nie ma, więc będę musiał te nagrywki troszkę przełożyć i dograć sobie to albo wieczorem, albo po prostu dnia następnego. Jeszcze ubijemy sobie jedną E dwa, czyli nieumarłego krzyżowca i pewnie zobaczymy się albo w tym samym wydaniu, albo w innym wydaniu dnia następnego. Zobaczymy, zobaczymy kiedy mi się uda ich znaleźć. No Opek i piekielny kosi ubici, kurcze pieczone. Dobra widzowie, jedna dobra informacja, czyli że znalazłem kochankę. E, będziemy byli ją w trzy osoby.
A druga jest zła informacja, znaczy zła, no taka no trochę mech z tego względu, że ten piekielny kościek, którego szukałem i którego nie znalazłem, bo był ubity przez kogoś innego, okazało się, że właśnie z tego z kostka spadła legenda, ale spokojnie, jeśli wasza moc będzie na tyle duża w tych pozdrowieniach, to, to z kochankiem może też nam coś dropnie. Kochanka to właśnie jest ten taki niespodziewany gość na odcinku, stwierdziłem, że łowcą ją poszukam, no szukałem ją długo, bo po, po tych mapach to się po prostu chodzi jak, no po prostu porażka są te mapy. No ale dobra, Miksu Król, pozdrówki dla ciebie, Mefi pozdrówki, Chipsek, Hubert Szpilak, Hirisaki, Czebol, Kali, Matuszczyk, Barry Light, Nefex, Patryk K, Lanes, Krzychu chyba po raz drugi, Jadzia, Obito Design, Sebastian Gadziński, Lucky Gaming, Kluter, Nocny Tropek, Połeć, Kake, Ktoś Ktoś, Michał Kaźmierczak, Szymon Łukasz Filas, Pochi Hop, Martensik, Marta, czyli moja wybranka serca, Jack Stroll, Kowal, Mulan, przepraszam, Muan, Joytex, Ovius i Bartek Cox. Musiałem tyle osób pozdrowić, moi drodzy, żeby, żeby, żebyśmy po prostu zebrali moc i razem, i razem po prostu sobie kochanki dropnęli coś dobrego. Nawet jeżeli będzie minimum heroik, to i tak to będę, będzie potwierdzenie, że te pozdrówki faktycznie dużo dają. No na przewodniku się to nie sprawdziło, no ale przewodnik to jest, wiecie, no biłem go solo, więc tam ta szansa była mniejsza, no tak powiedzmy, że była mniejsza, no ale na końcu już mamy trzy osoby, więc jeśli to będzie minimum hero, to znaczy, że te pozdrówki naprawdę mają jakąś magiczną moc. Bijemy ją, oczywiście na turce wtedy lepszy drop, no i czekamy, moi drodzy. O, to jednak te pozdrówki nie są takie kolorowe, jakby mogło się wydawać, widzowie. Niestety, chyba to nie jest tak kolorowe, jakby mogło nam się wszystkim wydawać, e, wydawać, no bo jednak tutaj teraz kochanka poskąpiła. I nie wiem, czy to za sprawą tego, że ona po prostu jest już takim skąpcem, czy za sprawą tego, że no widzowie trzymali słabo kciuki. Dobra widzowie, kilka godzin minęło, byłem w międzyczasie w aptece na, po maść na ból dupy, a propos tej legendy z kostka, bo zbroja legendarna spadła, bo nie wspomniałem chyba w tym poprzednim biciu, więc bijemy sobie raza, no i udało mi się znaleźć takiego pana, jakim jest pan. Uwaga, uwaga, szybko, pięć sekund na napisanie, co według was co jest za heros. Zatrzymaj sobie film, jak nie zdążyłeś. Tak, mamy złodzieja, także szybko zawołaj klanowiczów, zawołaj klan. Poczekamy, czy ktoś w ogóle będzie chciał na niego przyjść. Widzę, że Korniszon idzie. Pozdrawiam Panocek, pozdro Noro i ty, pozdro Jakub, pozdro Michał Kowal, Patryk Zmorek, Jakub Malicki, Maciej Falak, Faster Gazelle, Dawid Harchowski, Adrian Gutman, pozdro Kubuse, pozdro Kasper Bondos, Peachman, M T G, Dekobra, Szymon Nowicki, Politro, Kewinek, Achat, Fabian Wiśniewski, Fyron, Verikox, Szczyl, Szymon, Mroczny Krime, Jolo, Abajach, Barry Light oraz Pan Kalo, moi drodzy. To są osoby, które razem ze mną biją teraz złodzieja. Chyba tylko we dwójkę będziemy bili, także, także no pewnie będzie jeden drop, max dwa. No ale jak ma być to legenda, to dla mnie może być nawet jeden drop. Ogólnie to tak, pozdrowiłem te osoby, taką serię zawaliłem jak nie wiem co, a widzę, że tylko dwie osoby zostały do pozdrowienia, więc jest to Jadzia, pozdrówki i Kupsonek również.
Pozdrawiam, yy, dzięki za, za wszystkie komentarze. Bijemy sobie złoda teraz wszyscy razem i musimy trzymać kciuki, a to wy musicie bardziej trzymać te kciuki, żeby się okazało, że wasza moc jest wielka, moi drodzy, dlatego bijemy złoda tylko dwie osoby, niestety. Yy, Mała Yumi, czyli Korniszonek, napisał na czacie grupowym: widzowie, czuję legę. No to zobaczymy, czy to się sprawdzi. Ja jestem też bardzo ciekawy. Mała Yumi tutaj piękny cios w złodzieja, on na razie się broni, próbuje zniknąć, ale cały czas jest widoczny, dlatego klikamy auto i ze złodzieja, no heroik, okej, dobra. Czyli macie moc póki co, yy, macie moc, widzowie, usypiająca mikstura złodzieja. Teraz tak sobie zdałem sprawę, że kurczę, może troszkę yy, za dużo osób pozdrawiałem naraz, bo jeszcze bym coś poszukał jakichś herosów, a kurczę, już nie ma kogo pozdrawiać, <laughs> więc może, może w następnym odcinku będę sobie wybierał na przykład trzy osoby do bicia danego herosa jakoś losowo i wtedy je będę, wtedy je będę pozdrawiał, bo jeszcze bym czegoś poszukał, a tu kurczę, brak osób do pozdrowienia. Dobry widzowie, jesteśmy po krótkiej przerwie, znowu kolejne godziny minęły, wbiłem na Margo, okazało się, że jest akurat Kostek i okazało się, że w międzyczasie jeszcze Kupsonek napisał komentarz, więc pozdrawiam serdecznie, pozdrówki również Chiny, Alan Szpida oraz Ola, Ojen oraz Lewy dwa tysiące cztery. Pozdrówki serdeczne, pozdro Abajach jeszcze raz, a co tam i Jolo Jolo również, również pozdrówki. No i Jack powiedział, że niestety już nikt nie idzie, więc możemy tego kostka zaatakować, więc bijemy go i raczej, z... a dobra, zbijmy może go sobie na tym, zbijmy sobie może go na Turce. Jak tam pójdzie to w miarę sprawnie, to może to jakąś legendę nam tutaj zasponsoruje, mimo że on z trzy bicia temu oddał legendarną zbroję, ale może teraz coś nam się poszczęści, tym bardziej, że ja teraz gubię, więc może ja zobaczę tą legendę w oknie. No, kilka osób pozdrowionych było, więc zobaczymy, jaką macie moc, moi drodzy. Uwaga, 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 ja daję auto, no i widać, no kurna, wysypał się z legend już ten piekielny kościej, niestety, no ale przelogujemy się jeszcze na mojego paladyna i ubijemy się sobie Razuglaga, tak, ubijemy sobie Razuglaga. No i nie wiem, kurczę, no może jeszcze jakiegoś bym herosa znalazł, zaraz tu zobaczę, co może mieć jakiegoś minimala, albo przynajmniej około minimalowy, że tak powiem, czas respu. No i zaraz zobaczymy. Z jednej strony na tym odcinku udało mi się pozdrowić wszystkie osoby, które zgłosiły się pod ostatnim odcinkiem właśnie do dzisiejszego odcinka. Z drugiej strony wydaje mi się, że powinienem rozplanować to w taki sposób, żeby wybierać tylko niektóre osoby do bicia tych herosów. W komentarzu możecie napisać swoją opinię, czy według was powinienem pozdrawiać wszystkich, którzy się zgłaszają do tych pozdrówek, żeby było sprawiedliwie, czy wybierać tylko niektórych i z tymi niektórymi bić tych herosów. W tym odcinku to prawie na tyle. Ubijemy sobie złoda, przeloguję się jeszcze na mojego wojownika i na nim zakończymy odcinek. Herosa już nie mam i najbliżsi będą za godzinę. Jest godzina dziewiętnasta, ja pierwszych herosów zacząłem nagrywać o godzinie bodajże dziesiątej czy jedenastej, coś tego typu. Więc tak na ratę ten odcinek nagrywam. Ubijemy sobie jeszcze podłego zbrojmistrza, albo nie ubijemy go, bo nie mam, kurczę, moich, nie mam moich łapek. One miały chyba dotyk, jak dobrze pamiętam, więc no najważniejsze, że ten ostatni ratunek mam. No i spróbujemy sobie tego podłego zbrojmistrza jeszcze na sam koniec y, uciułać. No i w tym odcinku powolutku to na tyle. W ogóle zobaczymy, czy, czy damy radę go sklepać. Oj, cholercia jasna, no może być...
Może być ciężko, wiecie. Może być kurcze pieczone dość ciężko. Dobra, mamy ogłucha. Ostatniego ratunku jeszcze nie mieliśmy. Powinniśmy... No dobra, nie będę mówił, że powinniśmy dać radę. Dobra, jest wytro, jest wytro. Aha, to już po wytro. Dobra, błysk. No i dobra, powinno być na S. Uwaga, uwaga, uwaga. O, dobra, ostatni cios. No i podły zbrojmistrz ubity, osiem trzy wojownikiem, nawet kurna bez łapek, także tylko dwie legendy wystarczyły. Dużo szczęścia i oczywiście umiejętności, no bo jak żeby inaczej. W tym odcinku z pozdrówek to na tyle. Jeśli takie odcinki chcecie na tym kanale widzieć częściej, albo po prostu je widzieć, to zostawiajcie łapki w górę i piszcie w komentarzach właśnie, czy pozdrawiać wszystkich ze zgłoszeń, nazwijmy to pozdrówkowych, czy tylko wybierać niektóre osoby i z nimi bić tych herosów. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby wbijać na Instagrama beścior, on gdzieś tutaj się teraz wyświetla, albo tu, albo tu. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Pozdrawiam.